Nielegal Series powraca. Ale to
Karańcze.
inwestycja.
Płyńcie, wrócicie do nas kiedyś. Więcej karańczów.
Pamiętajcie, wisicie nam Mausera.
O, a tu patrz jaki.
O.
Towar deficytowy, ale mamy tego więcej. Karańcze i znowu jeden, czyli dwa linki. Musimy wiedzieć, ile tu wpuściliśmy, żeby wszystkie odłowić.
3, 4.
4, 5,
No.
6, 7,
Kumulacja.
8, 9.
8. Byle co? I byle co. 9.
I to jeszcze trzeba wpuścić z 91.
No. Może.
Co tam tak jest, ty?
Bzykać się tu z całej siły.
Jakieś takie ślimoki są?
No będzie plum i czopka spadnie. A nie, włosy zmoczysz, czapki nie masz.
Co? Takie siedzi. Siła coś, a nie, może to jakieś skrzeki są albo ikry.
Belegu.
Ślimok.
O?
Ślimok.
No i dobra. Jest potencjał. Co wsadzasz tak rękę? Idę, bo cię coś ugryzie, człowieku. Nie. Ślimoki, nie? To będą dobrze miały.
O, właśnie popłynął jakiś miżuczek.
Dobra, bo czy tylko coś zeżre i tyle.
Sprawdzam tutaj ichtiologiczny ten zarys zbiornika. Ślimoki są.
Dupę, kociu. I bo znajdziesz coś, jakieś gówno i tyle. Będzie śmierdział w saucie. Dobra, bo tu jeszcze mamy, no, obowiązki.